System, który mam, jest na bardzo cienkiej folii, co sprawia, że z przodu powinniśmy użyć kleju, a nie taśmy. Tutaj mam klej, no i jak to wszystko wygląda? Jak podniosę teraz system, no to widzimy, że ten klej już, że tak powiem, stracił swoją właściwość klejącą, jeśli tak mogę nazwać, jeśli chodzi o trzymanie. No i wygląda to tak. Widzimy, że reszta jak najbardziej fajnie wszystko trzyma, bo z tyłu mamy taśmę, a z przodu mamy klej. Klej się wymienia około co... Znaczy nie wymienia się, dokłada się może po 4-5 dniach, zależy jak to u kogo będzie się trzymało, prawda? Ja klej mam na sobie teraz 8 dzień i ja ten system tak naprawdę będę zdejmować już teraz, ale chciałbym po prostu pokazać, co się dokładnie robi. A więc tutaj mamy papier, żeby na przykład oczyścić naszą skórę głowy. No i teraz co robimy? No bierzemy po prostu klej, nic dziwnego teraz nie będę robić, na pędzelek i po prostu smarujemy. Tak, to jest bardzo odpowiedzialne, Wit, że robisz ten klej na filmiku i smarujemy po prostu tutaj. I teraz już wytłumaczę, o co chodzi. Chodzi o to, że smarując tym klejem, czekamy, aż on sobie wyschnie, tak? Czekamy, aż ten klej wyschnie i zrobi się przeźroczysty. Ponieważ jeśli teraz na przykład tak szybko zrobię i natychmiast przykleję, no to będzie po prostu źle. Będzie źle dlatego, że to po prostu zostanie białe, a to ma być przeźroczyste, prawda? Także to ma być taka delikatna warstwa. Ja to robię teraz strasznie nieprofesjonalnie z tego względu, że robię to po prostu przy filmiku, tak? Na filmiku to robię i po prostu tego nie widzę. Ja też nie będę dawać teraz dużej ilości, bo ja za 2 dni, powiedzmy, ściągnę, skoro teraz sobie doklejam system, no to za 2 dni go jednak ściągnę, bo już miałem go dzisiaj ściągać, ale uznałem, że przecież trzeba nagrać filmik, by pokazać, jak z tym klejem się robi. I tyle. Co jeszcze ważnego może dopowiem, co się może pojawić. Może się pojawić na przykład coś takiego, że po jakimś czasie, kiedy już mamy na sobie długo ten klej, no to on się zrobi taki żółty, nie? I będziemy tu mieć takie wszystko żółte. Ja mam teraz tak troszeczkę żółte, no bo już go dużo miałem, ja teraz też dużo, wiecie, chodzę, biegam, pocę się, ćwiczę i tak dalej, no to to jest naturalne. Ha, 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 nie leć mi, mój drogi. No to właśnie w takiej sytuacji po prostu mogą być tam już takie żółte, wiecie, jakby takie kulki, nie? To jest po prostu klej. No to można go sobie delikatnie zebrać. Te żółte, że tak powiem, pozostałości klej, który już, że tak powiem, już stracił ważność i dać ten biały nowy, nie? No też wszystko zależy od tego, jak trzymają taśmy z tyłu. No bo jeśli mamy taśmy tutaj wszędzie z tyłu, gdzie ja mam teraz, no to wiadomo, że Mogę dodawać sobie kleju co kilka dni. Ja ten system założony miałem w tamtą sobotę. Mamy dzisiaj niedzielę, czyli 8 dni wytrzymał mi ten klej praktycznie. No nie no, bo wczoraj już tak się odklejał, ale to też zależy, no bo klej zazwyczaj mówi się, nie, że tak wytrzyma 4-5 dni, a potem trzeba podnieść, podkleić i znowu dać na dół i nie ma problemu. No ale ja na przykład teraz wytrzymałem z nim prawie tydzień, no 6 dni jakby nie było, no bo akurat mi tak dłużej trzymał, nie, no też zależy, jeśli na przykład codziennie będziemy układać fryzurę i powiedzmy trochę szarpać tym przodem, no to też wiadomo, że zupełnie inaczej będzie sytuacja wyglądać, no bo ten klej powiedzmy jest bardziej narażony na podnoszenie, tak, czyli bardziej musi pracować, łatwiej się zużyje, jeśli tak mogę to nazwać. Nie wiem właściwie jakim słowem to określić pracę tego kleju, ale wiadomo, o co chodzi. No tutaj już prawie ucieka. To, co widzimy tutaj, to nie jest jakiś, nie wiem, nie wiadomo co, tylko to są takie powiedzmy resztki, grudki właśnie takie, które powinienem dokładnie zebrać i dać ten biały klej, ale ja teraz to robię tylko w takiej formie powiedzmy szybkiego pokazania. I całe nakładanie od początku wraz z klejem ja będę pokazywać, no ale już teraz jakby ktoś na przykład szybko nie wiedział, jak się robi, to mogę powiedzieć, że najpierw dajemy taśmę, nakładamy, a dopiero kiedy na system nałożymy taśmę, to właśnie system tu idzie do góry, tu kleimy, czekamy, aż klej się zrobi przeźroczysty i dopiero dajemy w dół. Mój klej już prawie jest przeźroczysty, jeszcze tylko mu tutaj troszeczkę brakuje. I tak to wygląda. No i też wszystko zależy. Na przykład niektórzy jak podniosą, to będą mieć dalej przeźroczyste i muszą sobie tylko nałożyć klej, prawda? A inni jak podniosą, to mogą mieć tam trochę już tego kleju, który zrobił się taki żółtawy, te kulki trzeba jakby zebrać, czy za pomocą papieru z czoła, czy tutaj gdzieś delikatnie oczywiście, i nakładamy biały, nowy klej, który ma się stać przeźroczysty. I tyle. Ja też mogę jeszcze przypomnieć, jakby ktoś nie wiedział, ja również jestem osobą chorą na łuszczycę, mam bardzo wrażliwą skórę. Ani taśmy, ani klej nigdy mi nic nie zrobiły. No, system mi teraz sam opadł od siebie, ale system sam opadł, sam z siebie powiedzmy, pod wpływem ciężaru, czy raczej pod wpływem tego, że on jest tak dopasowany do głowy. O tym już wspominałem, że system jakby sam jest dopasowany tak do głowy. No to teraz właśnie tak porobimy. On już się zrobił przeźroczysty, więc mógł opaść. I teraz sobie będę układać, a nie, jeszcze nie. Musi tam się wszystko dobrze wkleić, przykleić. Teraz będę mógł sobie ułożyć fryzurę. Klej się już wszędzie trzyma, a ja zapomniałem przykleić przodu, dokleić, ale to świetnie się składa, bo zawsze to razem na filmiku skończymy robić. I tutaj po prostu kleję, matko kochana, żebym ja jeszcze widział, co ja robię. I tutaj po prostu kleję ten przód i tyle.
Dobra, aha, tu już wjechałem na włosy, co nie? No dobra. Ale te wszystkie błędy, które teraz wykonuję, to w sumie są nawet przydatne, bo to akurat jest tylko do filmiku. A ja tutaj nie jestem od tego, żeby coś reklamować, tylko żeby pokazywać, jak to działa. I tyle. No i to teraz musi po prostu, że tak powiem, zmienić swoją barwę na przeźroczystą i tyle. Jakby to też nie trzeba się martwić, nawet jak gdzieś nam, wiecie, klej pójdzie, gdzieś nam taśma wejdzie na włosy, gdzieś tak dalej, no to jest ten specjalny płyn, który to wszystko rozpuszcza, to schodzi. Oczywiście delikatnie, nie szarpiemy, nie szalejemy i wtedy wszystko działa. Także naprawdę też nie trzeba, nie wiem, popadać w panikę, w paranoję, że system zniszczony, bo gdzieś coś przeszło. Nie, to tak, broń Boże, nie działa. O, już powoli zmienia kolor i jak będzie przeźroczyste, to mogę zakładać. Okej, i ja sobie teraz już system dałem tutaj na dół, wklepałem. Jak widać, zrobiłem to chyba dobrze, bo żadnych białych tutaj smug nie widzę. I też jako taką ciekawostkę mogę dodać, że kiedy śpieszy ci się, dałeś trochę dużo kleju, to można po prostu użyć suszarki, tak? Bo kiedy tutaj włosy są podniesione to i daliśmy ten klej, to możemy tam włączyć na ten jeden tryb, ten pierwszy tryb taki łagodny i tak powoli suszyć, żeby ten klej po prostu wysychał. No bo tu chodzi o to, że ten klej, kiedy jest biały, to jakby jest zły, niedobry, no bo będzie widać i to nie o to chodzi. I po prostu będzie, no, nienaturalnie to wyglądać, a kiedy on właśnie tak zaczyna wysychać, jakby to się robi taki właśnie przeźroczysty i to też pomaga, w tym też pomaga suszarka, po prostu przyspiesza ten proces. No i tyle, nie? No i ja już sobie poprawiłem, dałem to w dół, a teraz mogę układać fryzurę, jaką chcę. No ja teraz tutaj na filmiku to pokazuję, że daję te włosy po prostu tak szybko, trochę byle jak do tyłu. No i to też jest ten system, o którym kiedyś wspominałem, jeśli ktoś nie oglądał ostatniego filmiku. To jest właśnie ten system na tak zwanej cienkiej folii, który daje ten jakby efekt wow, którego ten system po prostu można mieć tak zaczesany do tyłu i tyle. <laughs> I to właściwie wszystko, co chciałem pokazać zrobić. Jeszcze oczywiście będę pokazywać pełen filmik, jak zakładam system od początku, daję klej, ale to był taki na szybko, żeby pokazać, jak ta metoda w ogóle działa.